Dobrze. Jest tu coś na warsztacie do podniesienia? No, jest.
Kurs, kurs.
Mogę sobie ulepszyć tą broń, czy nie? Hmm, modyfikator, masakrator. Okej. Ile ma damage'a teraz? czterysta sześćdziesiąt. czterysta cztery, ja pierdolę. Dobra. Odkładam tego Uziego, bo mi niepotrzebny. I co? No idziemy robić questa, nie, Marcin?
Smacznego dla niej?
A, to w tamtą stronę. A ty robiłeś już tego questa? Ej.
O.
Aha. Czemu?
Teraz powinieneś nawet na, na tych zwykłych frajerów nawet jak w ciało im strzelasz, powinieneś zdejmować na strzał.
Ah, these are the death pits.
O, albo i nie.
A ja nie kupowałem tego.
Nie?
A ja nie ulepszałem. A to jest jakieś ulepszenie jeszcze do tego, do tej broni?
No można dać leczenia, no tak jak do innych broni.
Mhm.
Hijo de puta! Went up like that!
Tam będą wyłazić, tak?
A podpalamy śmierci.
Wyłażą?
A jak to podpaliłeś? A, molotowem.
Było już ten... Nie, no były już te rozwalone, to rzuciłem tę gwiazdkę elektryczną.
I czemu on...
No bo to masz na który ten? Piąty mówiłeś, że masz?
O.
Mam na osiemnastej to jeszcze lepsza.
Na jedenasty mam.
O, to jeszcze lepsza.
<clears throat>
Certain irony to my costume choice here.
O, teraz widzisz.
Mm. Co to jest z tyłu?
Dwóch, nie?
Ej, ze środka wychodzą chyba.
Tam.
Czekaj, jeszcze tamtą jamę trzeba podpalić, nie? Trzecią.
No. Serio, ale lagi.
Gdzie jest ta jama trzecia?
Ty, no w tamtą stronę idź.
Mi się w ogóle amunicja skończyła już prawie.
Czego ty strzelałeś?
Z, z, strzelby.
Boss?
Ostre te chipsy, kurwa. A chujowe.
Ta?
Chujowe te chipsy.
Takie?
Lejsy Flamin' Hot. Fioletowe.
Tak? No.
Trzeba było wziąć Doritosy.
Widoczność spadła?
To ci spadła?
A, trochę. Amunicji trochę. O, co to za frajer? Co? Widzisz tutaj? To mi jakiś piasku wszędzie pełno.
Co mówisz?
Wszędzie piasek tu mam, kurwa.
No jak? No bo tu jest piasek. Kurwa, nic nie widzę. Kurwa, zombie na mnie z kibla wyskoczył. Dobra.
Mamy?
No, no.
Quite the fire starter, aren't ya?
Uh, it's not really on brand, but yeah.
That acid gunk was a waste of time. Should have burnt them from the get-go.
Hey, they were all soldiers in those pits.
No, they were enemy combatants. And that's why you can't fight a conventional war.
Uh-huh. Well, this one's down to the scientists.
I already got science on my team. And you should leave before you change sides. No way you're not infected.
I'm immune. How else do you think I'm still me?
Immune? I heard they were looking. You might be more useful than I thought.
I could use some backup. You'd be serving your country for sure.
This horde has to stay contained. I won't be leaving. But here's your paycheck.
Mhm.
Hey, you're not serious about going to Ocean Avenue, right? It's suicide to even try.
Great, but I got no choice.
Well, if you insist on going, I can trade you some things.
Ej.
You'll need everything you can carry.
Znalazłem gwoździarkę, która jest lepsza od tego. Od mojego karabinu.
You die out there. Don't say I didn't warn you.
Well, this place is pretty secure. How about I hang out with you?
Objection withdrawn. You're safer out there.
Berczunia tutaj.
A ja kupić sobie ten?
Those pits full of soldiers.
E,
What happened?
ten karabin myśliwski?
Classified. For your own sanity.
Co?
Jak chcesz?
To ty byś musiał mi powiedzieć.
Rybi. O.
Dobra, kupiłem sobie. Te chipsy później zjem, bo kurwa. Muszę pić cały czas. Przecież nie.